Idziemy na latarnię morską. Pod góreczkę taką. Kampera zostawiliśmy po drugiej stronie. Jest tutaj bezpłatny na możliwość zaparkowania. Tutaj widać, że po deszczach wymiotło drogę. Tam do mechanika też trzeba było jechać drugą drogą, bo tą pierwszą też wymiotło. Piasek podmyło. Czekamy już w kolejce do latarni. O, a tego kundla, którego słyszycie, to nasza Gina. Ona na pięć minut z nami się nie może rozstać. Za wysoko. Idziemy, a tam do góry. Do góry powinno. No, Amelka dzisiaj operatorka. Trzeba zaraz wejść na takie schody. W sumie drabina. Hmm. Amela pierwsza. Jak się boisz, to nie wchodź. No. I wdrapaliśmy się na latarnię.
A tutaj jest. Zobacz.
O.
Mamo, zobacz tam dalej.
No. A. No, nieczynna czytałam. O. Jest widoczek. Jest na co popatrzeć.
I, i tutaj płynie
Chodź. No. Chodź. Tu lampę. Widzimy, tak, Amela? Tak, widzimy tu lampę. Oj. Te schody mnie tak zakręciły. Ale przynajmniej tutaj jest klimatyzacja. To się y, da oddychać.
Już patrzcie, jak mama chodzi.
I teraz, a tu jest wyjście na zewnątrz. A teraz my schodzimy w dół.
O, widzę tam na dole.
No, chodź.
Widać na dole. Jak byłam tutaj.
Widać na... No. Tam na dole. Dobra. Łatwiej się jednak schodzi. Łatwiej się w dół schodzi, co nie? Jesteśmy już na dole. Idziemy po naszą zgubę. Wyszczekałaś się już za wszystkie czasy? No. Ładne kwiatki. Wcinamy teraz lody, tak, Amelka? Latarnia morska przed nami. Tutaj są lody. Kawałek dalej plaża. A tutaj jest droga, którą przyszliśmy. Jest tutaj parę miejsc parkingowych, więc można podjechać, tylko tyle, że jest stromy podjazd. Ale jeżeli ja kamperem bym wjechała, to wy osobówką na pewno też wjedziecie. Teraz jedziemy do sklepu.
Do sklepu?
Zrobić za... tak, zrobić zakupy na kilka dni, tak? Idziemy teraz z Amelką zobaczyć kanał, który przekopują na Mierzei. Przy okazji Amelka dowie się, o co chodzi, bo tak na razie nic jej nie mówi, co to jest kanał. Może nasz kanał YouTube'a? Co tak myśli? Nie wiadomo. Już się zbliżamy. Amelka przy okazji uczy Dzinę iść przy nodze.
Chodź, Gina.
Zbliżamy się coraz bardziej, żeby zobaczyć. Mela, zaciekawiona jesteś? Co to jest? Zobaczymy, co to za dół. A nic, taki sobie na razie. Idziemy zobaczyć. I jesteśmy na przekopie. Można sobie zobaczyć, jak kanał jest budowany. Może specjalnie tutaj przyjadę za rok, żeby zobaczyć, jak poszły prace, ile to im czasu zajmie. Idziemy teraz na drugą stronę. Zobaczyć. Z bliska pokazuję, jak to wygląda. Wiatrzysko niesamowite. Jestem ciekawa, jak sobie mikrofon radzi, ale telefon to mi aż macha od tego wiatru. Amela z Dziną pobiegła, bo tak wiatr sypał tu piaskiem, że aż kuły Amelkę te ziarenka piasku w nogę. W nogi. O. A my teraz idziemy drugą stronę tutaj zobaczyć, jak to będzie wyglądało. Kapitanat portu. Jezu, jak mi macha ten nowy świat. Ale normalnie wiatrzysko. Ciekawa jestem, czy słyszycie ten wiatr. A i tutaj kolejna część przekopu. Tam w oddali widać yy, pomieszana woda z takim piaskiem, że widać taką ją brudną. Już tutaj robione wszystko. Jest fajnie, że yy, najpierw zrobiono most, żeby później nie było kłopotu i zamknięcia drogi. Postaram się, tak jak mówiłam wcześniej, za rok tutaj być.
Wiatr hula. O, teraz weszłam między trochę drzewa z jednej i z drugiej strony. To już jest o wiele mniejszy. Pod filmikiem tym możecie napisać pytania, które chcielibyście zadać, a które dotyczą tylko i wyłącznie podróży, napraw, remontu kampera czy jakichś innych. Na pytania prywatne, osobiste nie odpowiem, ponieważ mój kanał dotyczy podróży i nigdy nie robię filmików prywatnych, nie pokazuję, czym się zajmuję, ponieważ w jakimś stopniu uważam, że to jest tylko dla moich przyjaciół. A moi widzowie, jesteście wspaniali, bardzo Wam dziękuję za komentarze, szczególnie pewnej grupie, co prawda wąskiej, ale dziękuję, bo naprawdę jest to miłe, że oglądacie moje filmiki. I tak sobie myślę, że chciałabym poprawić troszeczkę swój kanał, ale nie wiem, co byście chcieli, żebym na tym kanale jeszcze było. Więc może też napiszcie jakieś propozycje. Ja się postaram do tego przychylić albo zastanowić się, czy chciałabym wprowadzić to na kanale. Więc ja w tej chwili już wracam do kampera. Już jestem bliziutko na parkingu. Tutaj jest niedaleko parking. Cała ta rozmowa praktycznie była yy, od, jak to się mówi, przekopu do parkingu, yy, gdzie stoi kamper. Więc jest to bardzo bliziutko. Widzicie? Tam stoi kamperek. Więc yy, mam też prośbę o polecanie kanału. A jeżeli na przykład nie oglądacie tego kanału, jak włączycie filmik, to napiszcie dlaczego. Więc do usłyszenia. Pa, pa.